Więc właśnie kończymy budowę kompostownika. Przez długi czas myśleliśmy o kompostowniku, wcześniej był tutaj w tym miejscu. Możesz Lenko pokazać, czyli nie było kompostownika. Po prostu rzucaliśmy na ziemię, bardzo nam było żal tego, że deszcz wypłukuje wszystkie te wartości, które chcieliśmy uzyskać z kompostu. No i wreszcie w tym roku udało nam się stworzyć konstrukcję, którą tutaj widzicie. I w tej chwili ta konstrukcja ma trzy boksy, za chwilę będzie łatwiej to zobaczyć z drugiej strony. Ale już chciałbym pokazać jedną ciekawą rzecz, jaką może podpowiedź. Nam się to bardzo sprawdza, czyli zobaczcie, wypuściliśmy dach dalej, dalej i też zrobiliśmy takie zadaszenie z tej strony. Po co? Po to, żeby móc tam odkładać narzędzia. Często brakuje nam takiego miejsca, żeby odkładać albo drzewo suszyć, albo, albo narzędzia odkładać, albo taczki, żeby nie mokły, więc nauczyliśmy się, że warto tworzyć takie, tworząc konstrukcję, zawsze wypuścić daszek trochę dalej, żeby tam coś zmieścić, coś jeszcze poukładać. Na działce zawsze znajdą się takie miejsca. Tutaj na przykład jest taki przykładowy schowek, który zrobiliśmy. Krótko wypuszczone zadaszenie na słupkach. No i plan jest taki, że tu na tej ścianie wieszamy mniejsze narzędzia, natomiast tu wyżej będziemy wieszali wszystkie takie dłuższe narzędzia. Taczkami wjeżdżamy pod zadaszenie. Jest porządek, jest elegancko, bardzo nam to pasuje. Konstrukcja, jak widzicie, jest drewniana. No i cała zabawa w tej konstrukcji polega na tym, że mamy trzy boksy. Raz, dwa i trzy. Natomiast tutaj dalej będziemy tworzyli jeszcze kolejne, przynajmniej dwa boksy. Konstrukcja wyszła, wyszła bardzo wysoka, trochę wyższa niż się spodziewaliśmy początkowo, ale zamierzamy wykorzystać tę wysokość. I kolejne części, które tam dobudujemy, będą niższe, dzięki czemu bryła tej konstrukcji będzie dużo taka bardziej zgrabna. Wysokość zamierzamy wykorzystać w ten sposób, że górą puścimy półki i na tych półkach będziemy mogli odkładać doniczki. To też ciekawe, ale przy rozsadach, przy uprawie warzyw, roślin, krzewów, no to tych doniczek przechowujemy bardzo wiele. Oczywiście w takim sezonie wiosennym one są w ciągłym obiegu, ale na jesień, na zimę potrzebujemy je gdzieś odkładać. No i zaplanowaliśmy, że właśnie damy je tutaj pod daszkiem, żeby wykorzystać to miejsce. A teraz pokażemy Wam sam boks, jak to wymyśliliśmy. No i tutaj mamy boks. Jak widzicie, są zrobione zastrzały. To bardzo ważne. Tak samo tutaj są takie potężne zastrzały, ale tutaj też dlatego, że konstrukcja jest duża. W przypadku naszych tutaj wiatrów, żeby to wszystko było stabilne. Wydeskowaliśmy, zrobiliśmy takie ażurowe tutaj taką ścianę z jednej strony, z drugiej strony i do tej ściany przy, przymocujemy jeszcze wymieniane płyty jakieś drewniane, które, które będą oddzielały kompost od tej konstrukcji, tak żeby ona nie gniła. Tu z tyłu będziemy również mieli podobną ściankę zrobioną. Natomiast cały patent polega na tym, że kompost, kiedy go wrzucamy, on rośnie. Na początku jest nisko, później coraz wyżej i wyżej, więc postanowiliśmy zrobić taki rodzaj, tak, bo jest używany, ale wymyśliliśmy taki sposób, żeby na takich prostych szynach um, Wkładać takie deseczki.
A potem znowu coraz niżej i niżej, bo się przerabia.
Jeszcze się wahamy, czy zrobimy to z boazerii. Ona ma tę zaletę, że można jedną w drugą włożyć i to jest bardzo stabilne, ale ta deska trochę jej szkoda po pierwsze, ale zostały nam po prostu z innych rzeczy, a po drugie jest dosyć cienka, mogła być ciut grubsza, więc tutaj będzie można dokładać kolejne deski, dzięki czemu wraz z rosnącym kompostem będzie można podnosić tą ściankę, a dostęp do niej będzie bardzo swobodny. I później chcąc odbierać kompost, mamy nadzieję, że to się sprawdzi, będziemy ściągali z kolei te deski. Proste metalowe szyny, nie mam pojęcia skąd je mamy, ale mieliśmy, wykorzystaliśmy. Wydaje się, że to może
A tutaj będzie pod spodem jeszcze jedna decha przykręcona, żeby to się oparło na niej.
tak, będzie, żeby to się, żeby to się tak ładnie tutaj elegancko oparło, jeszcze będziemy montowali. Mm, mamy nadzieję, że to się nam sprawdzi. A jak będzie, no to zobaczymy.
Tutaj z tyłu też chcemy wykorzystać tą przestrzeń, też na różne właśnie narzędzia, żeby były pod daszkiem, dlatego taki długi daszek. Przyczepimy też kilka takich szyn z magnesem, żeby niektóre narzędzia po prostu na ten, ten magnes je trzymał.
Tutaj jak widzicie zostawiliśmy taki tu prześwit, ale również pod spodem. E, zrobiliśmy go z jednej strony po to, żeby konstrukcja nie była taka masywna, była bardziej taka przepuszczająca i światło, ale też y, można popatrzeć w dal. E, nie lubimy takich bardzo zabudowanych e, konstrukcji, e, ale również jest to okazja do tego, żeby się tam po prostu wietrzyło, cyrkulowało powietrze. E, mamy nadzieję, że tak będzie lepiej.